Dawno temu w niedalekiej galaktyce wikingów żył niezwyciężony książę Edward. Był wspaniały i odważny. Szczególnie kiedy trzeba walczyć o serce pięknej księżniczki. Ale przez swoją niezdarność Edward często wpada w kłopoty. Ups! Jak się tu dostałem? Niczego nie pamiętam. Chyba pokonałem wrogów, ale gdzie jest księżniczka? Książę nie wie, że jest w przyszłości. Jasne światła, śliska podłoga, czyste ściany. Czy to magia? Edward jest zdezorientowany. Dzięki bogom księżniczka tu jest. To nie był sen. Jest taka śliczna. Książę nie przegapi drugiej szansy. Witaj, najpiękniejsza. Dziewczyna go nie poznaje. Chyba mnie z kimś pomylił. Mimo że Elka wygląda jak piękna księżniczka, nie ma z nią nic wspólnego. Jest też kilka wieków młodsza niż księżniczka. Ale Edward nie rozumie. Czy dama chce, żebym o nią walczył? Wyzwanie przyjęte! Walka z ruchomymi schodami nie jest prosta, ale odważny książę poradził sobie. Chwila! Jak mam zdobyć twoją miłość, jeśli pokonanie armii wrogów i metalowego potwora to za mało? Historia Edwarda o księżniczkach i wrogach sprawia, że Elka się denerwuje. Co może być gorszego niż odrzucenie przez ukochaną? Ale Edward nie zamierza się poddać. Elka prawie zapomniała o dziwnej przygodzie w centrum handlowym, ale dziwna przygoda przypomina o sobie. Co u licha to jest? Każda dziewczyna marzy o księciu na koniu, ale nie Elka. Milady, podwiozę cię. On ma coś z głową. Ignorowanie go nie pomoże, bo Edward cały czas za nią chodzi. Dlaczego oni go wypuścili na ulicę? Dobrze, że mój samochód tu jest. I jeszcze raz żegna się z dziwakiem. W sumie to jest całkiem przystojny. Szkoda, że szalony. Żelazny koń zjadł księżniczkę. Tyle odkryć jednego dnia. Edward nie jest na to gotowy. Nie ma czasu o tym myśleć. Księżniczka odjeżdża w stronę zachodzącego słońca. Koń przeciw samochodowi? Tak, książę jest utalentowanym jeźdźcem. Nareszcie mogę przyjrzeć się wrogowi. Wow, zbroja jest opływowa i mocna. Ma wiele dźwigni i lustro. Dobrze wyglądam. Dlaczego nie podobam się księżniczce? Mówiąc o księżniczce, gdzie ona jest? Nie tak łatwo się go pozbyć. Muszę się pospieszyć. Księżniczka już prawie skryła się w swoim zamku. Nie można iść w odwiedziny do ukochanej z pustymi rękoma. O, co to za różowa rzecz? To idealny sposób, żeby pokazać, jak się czujesz. Moje serce jest twoje, księżniczko. O, ale to słodkie. Na zewnątrz jest zimno, a ty nie jesteś ciepło ubrany. Chodź, dam ci herbaty. Czy zdarzył się cud i serce księżniczki topnieje? Za szybko, by cieszyć się, książę.
Zaraz znowu spotkasz się z nowoczesną technologią. Co tu się dzieje? Jest bardzo zaskoczony. Ale gdy drzwi windy zaczynają się zamykać, pojawia się strach. Uratowałem nas! Szybko, wychodź! Edward już uciekł. Schody są bezpieczne. Ale to takie męczące. Co? Tak długo idę, a to dopiero drugie piętro? Kto zaprojektował tę fortecę? Czy te schody się kończą? Nareszcie komnaty księżniczki. Wszystko dobrze? Wyglądasz na zmęczonego. Nic mi nie jest, milady. Książę nie narzeka. Rozejrzyj się, rozgość, a ja zaraz wracam. Wow, to nie jest zwykły pałac. Co za dziwny, ciemny obraz. Trzymaj się ode mnie z daleka. Telewizor nie chciał atakować, ale niezdarność księcia powraca. Uważaj na pilota. Wow, księżniczko, jak się tam dostałaś? Książę nie rozumie, ale chce uratować Elkę. O nie, kabel zasilający. Ups, obraz znika. Czy ona będzie tam uwięziona na zawsze? Co ja zrobiłem? Hej, czemu beczysz? Wszędzie rozpoznałby ten głos. Och, jak dobrze, że nic ci nie jest. Ciekawe, czy kiedyś się uspokoi. Może kiedyś, ale na pewno nie teraz. Ojejku, skąd ten dźwięk? Spokojnie, uratuje nas. Trafienie? Wróg pokonany. A z nim finanse Elki. Czy ty wiesz, ile to kosztowało? No i po telefonie. To był ciężki dzień, ale Edward może odpocząć. Miecz rycerza musi być zawsze blisko, na wszelki wypadek. Książę zasnął, to świetna okazja dla Elki. Już dawno chciała przyjrzeć się temu mieczowi. Ale niełatwo podnieść broń. Miecz jest ciężki, ale księżniczka daje sobie radę. No, prawie. Po kilku trudnych podejściach udaje jej się. To podobno najlepsza stal na świecie. Sprawdźmy to. Golenie nóg mieczem? Ale lifehack. To prawda. Moja skóra już dawno nie była tak gładka. Tylko cicho, ani słowa księciu o tym eksperymencie.
Czas na coś do jedzenia. Elka uwielbia fast food. Hej, coś nie tak, Edwardzie? Ojejku, też to widzisz? Elka nie zauważyła niczego nietypowego. Tak, przy stole. To sam król. Muszę oddać część władcy. Sam król tego się nie spodziewał. Oto burger jako podziękowanie. To zwykły chłopak, a jego korona jest z papieru. Wiesz, ilu tu jest królów? To była niezręczna sytuacja. Edward, idziemy. No już, idziemy stąd. Temu chłopakowi nikt nigdy nie oddał hołdu za zjedzenie burgera. Jest trochę dziwny, ale jest dobrą osobą, więc możesz przedstawić go w szkole. A w szkole Edward znajduje się w centrum uwagi. Jest taki wyjątkowy. Czy to nowa moda? Poznaliście się na Tinderze, prawda? Lekcja zaczyna się i uczniowie biorą długopisy, ale Edward ma coś lepszego. Pióro i atrament? Poważnie? Edwardzie, jesteś tu nowy. Opowiedz klasie o sobie. Ja? No nie wiem. Ale po kilku minutach zawstydzenie mija. I wtedy obciąłem głowę barbarzyńcy. Wow, szybka reakcja, proszę pani. Klasa jest w szoku, oczywiście poza Elką. Wow, ten filmik będzie szaleństwem na TikToku. Robi się tu zbyt niebezpiecznie. Wystarczy, siadaj. Elka jest zawstydzona zachowaniem Edwarda, ale nie to jest jej największym problemem. Zbliża się bal, a ona nie ma partnera. Ale jak to? A co ze mną? Zapraszam cię na bal, moja księżniczko. Impreza idzie świetnie i widać, kto jest tu najlepszą parą. Ich ubrania są nieco staroświeckie, ale piękne. Księżniczko, może szklanka soku jabłkowego? O, wolny kawałek! Jak fajnie! Zatańczymy?
Oh.
Yes.
Zobaczcie na ich ruchy. Jest pięknie! Ten romantyczny taniec przejdzie do historii. Wszystko, co dobre, się kończy i czas, żeby Elka wracała do domu. To chyba dobry moment na pierwszy pocałunek. Ale mama Elki psuje atmosferę. Elko, szybko do domu. Dobrze, muszę iść. Ups. I znowu kolejna niezręczna sytuacja. Książę miał już iść, kiedy zobaczył linę. To znak! Elko, idę do ciebie. Rycerz wspina się przez okno ukochanej. Ale co to za chrapanie?
Myślałem, że księżniczki śpią z większą gracją. Ale i tak jest śliczna. Ukochana, idę po ciebie. Ups, skąd ten banan? Książę budzi się w swoich czasach. Nie jest zadowolony. To nie moja księżniczka. A może? A jak zrobię tak? Od razu lepiej. Pocałuj mnie szybko, zanim znowu coś się stanie. Nareszcie czekałam. Wiesz, miałam dziwny sen o przyszłości. Podobała ci się nasza romantyczna opowieść? Chciałbyś odwiedzić inne czasy. Jakie? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych skeczy o miłości od Troom Troom Select.